Yo, cześć siemaneczku, ja jestem Elvisoo, witam was, moi drodzy, bardzo gorąco w kolejnym odcinku na moim kanale ze Skyblocka na serwerze craft m c kropka p l. I moi drodzy, specjalnie czekałem przez jakieś dwie godziny po moim streamie, aż ten odcinek będę mógł po prostu zacząć, bo ogólnie była taka sytuacja, że na moim streamie, na mojej wyspie było jakieś dosłownie dwanaście osób, jakby serio, co chwilę to była masa widzów i nie byłem w ogóle w stanie mieć chociaż ani sekundy, w której byłem chociaż tutaj przez sekundeczkę sam. A w tym odcinku chciałem zrobić coś tak tajnego, że nie mam absolutnie najmniejszej możliwości, żeby jakikolwiek widz widział w ogóle, w którym kierunku ja zmierzam, bo naprawdę po prostu w tym filmie planuję zrobić coś, o czym nikt, kto jest na mojej wyspie, a nikt nie w ogóle wbije, nie będzie miał zielonego pojęcia. Chwilę temu, moi drodzy, na wyspę wbił nowy widz, czyli Mizlamp, a jego wyzwaniem będzie to, aby właśnie w tym miejscu, obok mojego wieżowca, postawić swoją chatę. Bardzo bym chciał, żeby ta chata, mordo, twoim challenge'em będzie to, żeby ona miała tak minimum jakieś cztery piętra, okej? To jest moje wyzwanie, żeby się troszkę namęczył, stary, więc zobaczymy, jak to wyjdzie. Jestem mega ciekawy, ale moi drodzy, czas teraz właśnie najwyższy, aby przejść do klucz tego odcinka. Ponieważ ja w jednym miejscu, przy swoim wieżowcu, mam swoje wszystkie cenne itemy. Najcenniejsze itemy, które w ogóle mam, moi drodzy, są w tym shulker boxie, który jest schowany właśnie pod trawką. No i była taka sytuacja na streamie, że jeden z widzów, który jest na mojej wyspie, którego niku nie wymienię, żeby ty nie, nie działać na jego niekorzyść, wziął ten shulker box i po prostu mi go zawinął, co nie? I na całe szczęście mi go oddał, ale teraz sobie pomyślcie, co jeżeli któryś z widzów postanowił mi, mi takiego pranka zrobić i mi moje wszystkie cenne itemy zabierze, a ja o tym nie będę wiedział, więc w tym odcinku musimy sobie znaleźć idealne miejsce, co ogólnie będzie mega ciężkie, bo na wyspie każdy jest wszędzie i tutaj serio absolutnie każdy wszystko obserwuje, więc naprawdę jeżeli chodzi o tą wyspę, nie mam tutaj ani grama prywatności, więc serio, w tym materiale musimy znaleźć to jedno, jedyne miejsce, w którym nie będzie absolutnie żadnego gracza i tam zrobić sobie najbardziej tajną bazę, jaką można sobie wyobrazić. Zacznijmy od tego, że ten teren ogólnie absolutnie odpada. Tam też, bo tam Kubalonka buduje swój tajny projekt, o którym będzie pewnie więcej na odcinku jutro. E, w tamtej okolicy właściwie ma bazę Virtinix, ale on tak szczerze chyba gra troszkę mniej na serwerze, na, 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 znaczy mniej. I tak to właśnie w tym miejscu buduje swoje ostre kasyno, więc szczerze to jest mega mocne, ale imo po prostu, moi drodzy, ten rejon e, przy domku Kiki jest całkowicie ofnięty z tego powodu, że oni grają na serwerze chyba najwięcej, okej? Więc jak dla mnie najmądrzejszą opcją będzie swoją tajną bazę zrobić mniej więcej w tym miejscu. Ale Elvisoo, czemu akurat w tym miejscu, jak tutaj coś się buduje, tutaj niby też coś będzie, mam fajny plan, aby tą bazę tak, tak ukryć, żeby tam absolutnie nikt nigdy nie wbił. Więc widzowie, subujcie kanał, bądźcie na tym odcinku do końca, aby znaleźć tutaj każdy sekret mojej wyspy, bo to będzie serio mega tajny film. A tak przy okazji, polecimy teraz sobie po bloczki, albo wiecie co, lepiej, kupmy sobie teraz te bloczki w sklepie, ponieważ aktualnie mam szesnaście baniek, więc tak w sumie mam to gdzieś, ile kasy wydam, ale ogólnie, więc teraz tak, z tego co mi się właśnie wydaje, teraz w tej okolicy, czekajcie, czy jest teraz tutaj Virtinix online? Jest! Więc teraz my też właśnie tutaj zobaczmy, w którym on jest miejscu, żeby nas nie widział, jak będziemy tam budowali. Czekajcie, czekajcie. Okej, on jest teraz na, na dachu swojej e, budowli, czyli tego swojego kasyna, który tutaj stawia, więc szczerze, on jest teraz zajęty. Kubalonka będzie to A tam też buduję swój projekt, więc szczerze, moi drodzy, jak teraz w tym miejscu sobie coś zbuduję, to tego chyba nikt nie ogarnie, wiecie? Chyba tego nikt nie ogarnie, więc aktualnie sobie teraz tutaj wpiszmy sklep i postawmy sobie, ale tak serio szybko, żeby tutaj nikt nie, nie widział, kupmy sobie dwa staki bloków dirta i postawmy sobie tutaj taki po prostu słup, wiecie? Ale Elvisoo, dlaczego potrzebujesz słup? Ponieważ tego co mi się wydaje, maksymalna wysokość w Minecrafcie, na którą można budować, to jest albo dwieście pięćdziesiąt sześć, albo trzysta dwadzieścia. Jeżeli na takiej wysokości postawimy sobie jakąś platformę z tajną bazą, a nikt tak wysoko nie buduje, a i nawet na elytrze nie lata, to nie ma żadnej możliwości, aby któryś z widzów w ogóle odkrył tą bazę, więc serio, byczki, jak dla mnie, to jest jedyna właściwie możliwość, aby tą bazę ukryć i żeby jej nikt nie znalazł. W ogóle tutaj spójrzcie, że na tej wysokości, na kratce sto osiemdziesiątej już się kończy widoczność, więc stąd tu już właściwie i tak nikt tego nie będzie widział, więc szczerze, jak sobie wiem, chociaż mam taki właśnie blok wysokościowo dwieście pięćdziesiąty, to i tak będziemy tutaj mieli straszny luzik. Ej, spójrzcie, wiecie co, tak, to, na takie moje czujne oko, w tym momencie na tej kratce dwieście siedemdziesiątej możemy nawet skończyć, ponieważ nie mam możliwości, aby tutaj ktokolwiek bił, więc w tym miejscu stawiamy sobie tutaj parę klocków, abyśmy mieli od czego budować, no po prostu od bariery nie można budować, więc to jest nierealne. A teraz to szybko sobie teraz skopmy, żeby nikt nie widział tych klocków, żeby nawet nie miał podejrzeń, że w tym miejscu powstaje jakakolwiek tajna baza, okej? Żeby nic nie wyszło, musimy teraz pozbyć się szybko dowodów, żeby móc budować swoją bazę. I teraz sobie spójrzcie, widzowie, te, teraz w tym miejscu nie ma tego słupa, no i jakby nawet jak się teraz wzbije chociażby wyżej elytrą, to nie ma możliwości fizycznej, aby to zobaczyć, jakby naprawdę, żeby tam wbić, to trzeba po prostu o tym miejscu wiedzieć, okej, to jest tak dobrze schowane, a teraz wam powiem lepiej, naprawdę, o, teraz sobie tutaj wbiłem właśnie, więc teraz tak, polecimy sobie do samego krańca, do samej... do samego rogu bariery, ponieważ nawet jak ktoś się, się już bija na elytrze, to nikt na elytrze nie lata przy krawędzi, ponieważ wtedy się najzwyczajniej rozbije o... Oj, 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 sekundka, się wtedy rozbije o barierę. Więc imo, e, końcówka sama bariery to jest idealne miejsce na tajną bazę, bo nawet nikt tam nie wbije elytrą, bo inaczej zginie. Jakby teraz później, że tutaj sobie wskoczyłem i już straciłem właściwie całe H P, więc naprawdę takie miejsce jest totalnie safe, a przy okazji, co jeśli tą bazę zbudujemy sobie z jakichś bloków takich właśnie jak kwarc, które nawet z odległości nie są zbytnio rzucające się w oczy, więc naprawdę to jest nasza okazja, aby nasza baza była totalnie niezauważalna, naprawdę. To jest też taka wysokość, na której bym się już o nic nie obawiał, byczki, więc okej. To już jest taka krawędź, więc teraz tak, musimy tylko sobie te bloki tutaj zniszczyć. A to jest dość proste, bo już to właściwie kończymy sobie. Bardzo fajnie, żeby tutaj tego jednego klocka nie rozwalić, żeby tutaj chociaż było o co budować, co nie? Naprawdę, żeby to jakoś tutaj bardzo nie odwalić i żeby się zbyt daleko nie posunąć, okej. Jeszcze mamy tutaj chwileczkę, więc spoko. Myślę, że na luzie. I teraz tak, i teraz by, by nie, musimy sobie kupić jakieś bloki, które potrzebujemy, więc teraz przy okazji to leci teraz do Voida, <clears throat> wpisujemy sobie sklep i teraz tak, które bloki są takie najbardziej optymalne? Czy to jest lód, który, ej, w sumie wiecie co? Kwarc kwarcem, ale lód się zleje z barierą. Lód się zleje z barierą, wiecie, więc na moje Kupmy sobie lód, bo nie ma lepszego bloku, który by się bardziej wtopił w tło nieba i bariery jednocześnie, wiecie? To jest blok jak dla mnie idealny do tajnej bazy. Serio, to jest blok idealny. Ej, spójrzcie, on totalnie się zlewa. Jakby trze- trzeba się naprawdę skupić, żeby go widzieć. Ej, naprawdę, co jest w ogóle? Ej, naprawdę, ej, lol. Zaraz sobie tylko postawimy tutaj więcej, ja wam to bardziej pokażę. Też ja bym chciał, żeby ta baza była tak na jedną kratkę szerokości, żeby nawet jak ktoś zauważyłby, wiecie, e, budowlę, to żeby tutaj nie poznać, bo tutaj serio to będzie tak przy samej barierze, nawet jak ktoś będzie leciał, to tego nie zauważy specjalnie, wiecie? Jak to będzie taka baza na jedną kratkę, w której sobie schowamy swoje itemy, albo tutaj nawet, wiecie co, maksymalnie tutaj, żeby te itemy się jakoś tutaj też w ogóle pomieściły na dwie kratki, to możemy sobie tak to zrobić, wiecie, żeby tutaj było jakieś miejsce, to będzie serio dobrze i to mi się będzie podobało wtedy, więc teraz cyk i cyk i cyk. To jest bardzo w ogóle mało wymagająca baza, ale naprawdę, jeżeli chodzi o swoją tajną bazę, potrzebuję głównie miejsca na jedną skrzynkę, a resztę sobie zobaczymy jeszcze później. Czas pokaże, czas pokaże, więc spoko. Teraz tak, zobaczymy. A, a jasne, czas pokaże, więc teraz tak, mamy to właściwie, i to jest bardzo banalna konstrukcja, ale szczerze, jak dla mnie, gdybym zrobił coś tutaj mocno przekombinowanego, to oni by to odkryli, wiecie? A taka prosta konstrukcja jest bardzo ciężka do odkrycia, jakby trzeba się serio postarać, żeby to odkryć, naprawdę. Nawet gdyby znali miejsce tej lokalizacji, to byłoby im ciężko to znaleźć, wiecie? Jakby teraz sobie spójrzcie, nawet z daleka, nawet to może jest to jakkolwiek widoczne, ale no kurde, ej, okej, czyli w, podczas dnia to wygląda trochę gorzej, ale no czekajcie, teraz sobie polecimy na wyspę i zobaczymy teraz, jak mi to będzie w ogóle ciężko znaleźć z takiej odległości, wiecie, więc teraz tak, tutaj też, by the way, chyba nie ma żadnych świadków, bo tutaj jest zajęty Wirtynik z budową swojego e, kasyna, więc bardzo fajnie, siema mordo, odcinek pozdrawia, siemano, siemano, dam ci fajerwerka, stary, dam ci nawet tutaj e, gorzałka level e, up Holland, spoko, to jest jakiś, widzę, że procentowy napój od widza, więc bardzo fajnie, to jest taki skromny dar od Elvisa, przyjmij to ode mnie, nie ma za co, mordo. No teraz tak, okej, więc teraz tutaj z tego co widzę, mamy straszny ludzik, więc teraz zobaczmy sobie, gdzie jest ta baza. Nawet jakbym teraz ją chciał znaleźć, to nie? Ej, naprawdę, to nie jest takie proste, spójrzcie, to trzeba się serio bardzo wzbić i trzeba znać to miejsce. Trzeba znać to miejsce, bo inaczej nie masz szans, żeby tą bazę znaleźć. O kurde, bo tu jest w ogóle ciężko wskoczyć, wiecie? To nawet ciężko wbić, więc teraz w tym momencie, jak już jest cała konstrukcja budowa, to, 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 wiecie co? W tym miejscu jest wejście, no to sobie zróbmy wyjście, to sobie zróbmy wyjście, żeby też było sobie łatwo wyjść sobie. <clears throat> I teraz polecimy po moje cenne itemki, no i zobaczymy, co tam możemy sobie sprowadzić, co nie? No bo takie miejsce jest idealne, żeby się jakoś tam schować, co nie? Tajna baza, jak dla mnie level top, to można sobie też mam zaraz diamenty, wiecie, bo to ma jakiś plan, no bo kurde, o tym miejscu już każdy wie, bo ja to pokazałem na jakichś streamach niechcący przy widzach, co nie? Więc naprawdę, no tyle kiepściutko. Teraz tutaj dircik wbija, <clears throat> cyk i cyk. No i cóż, nie ma shulkera, nic tu nie ma ukryte. Czemu to jest klej akurat? Nie wiem, czemu to jest klej, więc teraz tak, co mamy takiego tutaj cennego, co można byłoby schować do mojego magazynu, wiecie? Nie wiem, ale jak dla mnie, chociaż trochę diaksów w razie w, gdyby nam coś zniknęło, jakiś tam emerald, wiadomo, że może jakieś tutaj właśnie e, szczątkowe rzeczy, ale jakbym jakoś mega zbiedniał, to żebym też miał co opylić, aby się jeszcze u- uratować. Tutaj głównie myślę, że te bloki żelaza są cenne. Co jest takiego tutaj jeszcze, co może być mega cenne? <clears throat> Jakieś itemy, jakaś tam zbrojka na jakąś tam wszelką ewentualność też się przyda, żeby nie było, że będę nagle bez niczego, wiecie, bo to byłoby serio kiepskie. Spodenki jakieś tam nawet byle jakie, z tej serii, żeby była jakakolwiek zbrojka, jakieś tam itemy podstawowe. Ej, w ogóle ja mam taki miecz, ja go nie używam, aha, bo ten jest po prostu lepszy troszeczkę, więc spoko. Jakiś kajdan sobie też weźmy, weźmy sobie jakąś siekierę, e, to sobie weźmy, to sobie weźmy, to sobie weźmy, jakby tutaj serio. Ej, właśnie to jest też mega cenne, wiecie, tak samo jak mój łuk, najlepszy ma w ogóle na serwerze, więc naprawdę sobie tutaj z- z- zgarniemy te itemy. Tu jest ogólnie dość clear, tu nie ma jakichś tam mega cennych itemków, więc szczerze, to byłoby chyba z tego na tyle, wiecie. Elvis, mam nadzieję, e, ma, e, mam nadanie dla ciebie na odcinek. A to chyba stara tabliczka, więc spoko. Więc teraz mnie lecimy sobie do góry. Ej, naprawdę, ta baza mi się podoba. W ogóle też w tym miejscu powstaje kolejny filmik, ale to wszystko w swoim, w swoim czasie. W ogóle czy ja mogę sobie wbić do tej bazy tym miejscem? Ej, to byłoby strasznie mocne. I udało się! Ej, to ja teraz sobie zamykam sobie, będę, będę tędy wchodził i wychodził, wiecie? Naprawdę to ma sens. Ej, w ogóle wow! Ej, mam mega pomysł na skrytkę, wiecie? Mam mega pomysł na skrytkę, ale tutaj wpierw musimy zrobić sobie jeszcze jakąś skrzynkę. Mamy w ogóle, wiecie co? Sporo osadników, więc na jakiś dniach też tutaj przy okazji można by sobie zrobić filmik z wieśniaków, bo ja tym w ogóle zapomniałem, wiecie, jakoś mi to wyleciało z głowy. Mam nawet bacona, szczerze, jeden bacon jest wart jakieś dwie bańki, wiecie? Teraz myślę, że wiecie co, nawet tu jakoś teraz przynajmniej po ile chodzą teraz na rynku bacony? Czy są w ogóle jakieś na rynku teraz wystawione? Ej, lol! To jest teraz tak cenne, że tego nawet nie można kupić, wiecie? Tu nie ma na rynku absolutnie żadnego beacona. Ej, nie, jest tutaj jakiś, ale kosztuje trzy i pół bańki. Ej, to jest serio warte tego, żeby to schować, wiecie? To jest, to jest serio tego warte, żeby była taka tajna baza. To w ogóle też, by the way, <clears throat> sobie wpiszmy w sklep i sobie kupmy jakieś drewno, żeby postawić crafting table, jednego tutaj potrzebuję. Jednego chociaż, dobra, <clears throat> więc cyk. Okej, damy go sobie tutaj, plus postawmy sobie skrzynkę, okej, postawmy sobie skrzynkę, bo to jedno myślę, że na moje wszystkie cenne itemy wystarczy, więc nie musimy jakoś tutaj bardzo kombinować, wiecie, <clears throat> tutaj naprawdę możemy sobie tutaj zrobić taką fejkową bazę, że tutaj nawet ktoś wbije, to, nie- to nie ogarnie, że to jest w tym miejscu, wiecie, bo mam teraz taki fajny koncept. Ej, właśnie, walnąłem błąd w ogóle, czekajcie, albo wiecie co, kupmy sobie tylko tutaj drewna więcej, to zróbmy lepiej, okej, zróbmy to lepiej, żeby nie było siary, żeby nie było siary. Teraz sobie tutaj walniemy skrzynkę, więc teraz tak, damy sobie tutaj skrzynki, tyle bloków, damy sobie tutaj, nie wiem, nawet dla pozoru sobie damy tutaj ten, ten taki jeden młot, okej? Damy go sobie w to miejsce i to sobie wszystko wypełnimy emeraldami, żeby ktoś właśnie już tutaj ewentualnie ktoś wbił, żeby pomyślał, że to jest moja tajna baza i to są moje cenne itemki. A moje cenne itemy tak naprawdę będą wszystkie w tym miejscu schowane i zaraz też sobie jakoś tutaj zabudujemy, wiecie, więc naprawdę pomysł jest spoko, no bo kurde, muszę mieć jakąś tajną bazę, do której sobie mogę wbić po itemy, naprawdę, nie może być tak, że ja swoje wszystkie itemy trzymam na wierzchu i każdy może mi je wyjąć, wiecie, bo tak szczerze było już takie sytuacja, że jakiś widz się wbił do mojej do mojego magazynu, mi jakieś itemy cenne wziął w ogóle bez słowa, wiecie, więc naprawdę warto to się też jakoś pilnować, żeby kurde nie być bez niczego zaraz. Więc teraz tak, ogólnie w tym momencie mamy tutaj swoją skrzynkę shulkera, mamy tutaj swoje wszystkie cenne itemy, jakby pięć gold to akurat nie jest zbyt cenny item, żeby go tutaj trzymać, więc spoko, ale steel, trzy spawnery golemów to jest mega dużo, w ogóle, tutaj- w ogóle wait, mam teraz chyba w ogóle tutaj spawner do odbrania skita, co nie? Wow, ej, więc, więc w tym momencie mamy cztery sp- spawnery golemów, okej? To jest serio dużo. Ej, pięć! Pięć! Ej, kurde, tam się tutaj powiem wam, że powiodło mocno, więc bardzo fajnie. Więc teraz tak, te itemy Zabudujemy sobie e, w ten sposób. <clears throat> Ej, wait! Lepiej! Damy sobie teraz tutaj taką fejkową skrzynkę, do której damy sobie, nie wiem, kurde, klucz V I P. A to sobie zabudujemy. Nawet jak już ktoś wbije i to zniszczy, to zobaczcie, że tu jest skrzynka, ale o tym nie będzie wiedział. Ej, kurde, pomysł jest mocny naprawdę, więc bardzo fajnie. Więc ta baza ma swój taki potencjał, jakby naprawdę, tym bardziej, że żeby ją znaleźć, po pierwsze trzeba mieć w ogóle elytrę, a na pewno nie, nie każdy ma elytrę, moi drodzy, bo to jest taki item premium bardzo. Ej, kurde, baza bardzo fajna. Więc też tutaj wiecie co? E, co by tu jeszcze można zrobić? Czekajcie. Hmm. Hmm. Świat chroniony, latanie na elytrze jest wyłączone. Nie wiem, o co tu w ogóle chodzi, ale spoko. To sobie w ogóle tutaj jakoś nawet tutaj wróćmy, więc szczerze, moi drodzy, jak dla mnie, nikt tego nie znajdzie, więc bardzo dobrze. To teraz sobie polecimy jakoś na dół i zobaczymy, jak to wygląda. Ej, nie, no nie! Jakby nawet jak sobie tutaj jakoś w, w, w okolicy latam, to nie ma możliwości, aby tą bazę jakoś dobrze dotrzeć, jakby naprawdę po prostu trzeba mieć pewność, gdzie lecimy. I teraz taka tutaj szybka wbita i naprawdę mamy bazę pięknie, byczki ogarniętą. Więc w tym odcinku powiem teraz tylko tyle. Subujcie kanał z dzwonkiem, bądźcie na moich streamach daily do godziny dwudziestej. No i dziękuję tutaj każdemu za ten film, ponieważ tutaj było właśnie mega mocno. Mamy tutaj swoją tajną bazę. E, kurde! O kurde, ale bym umarł! Ale bym umarł, więc moi drodzy, powiem teraz po prostu tyle. Dziękuję bardzo gorąco, subujcie kanał z dzwonkiem, też followujcie Instagrama Elvisoo podłoga, a my widzimy się na odcinku jutro, więc dziękuję, tajna baza jest ogarnięta, siemaneczko, eleczko oraz ogro-, ogromne przeolbrzymie yo!